Hehehe! Im bliżej gór, tym więcej śniega. Także nie ma co odpuszczać jazdy, ba na narty i w góry! Witajcie w ślizgu! Ho, ho! No, przywitałem się z wami z krzesełka z przepięknym widokiem na Tatry, blisko granicy ze Słowacją. No to musi być Jurgów, hawoj!
Mamy trasy niebieskie, czerwone oraz czarną trasę. Trasy zielone znajdują się na Oślich Łączkach, gdzie mamy także przenośnik taśmowy dla tych, którzy zaczynają przygodę z nartami i snowboardem. Trasa niebieska charakteryzuje się tym, że może tutaj jeździć ktoś, kto zaczął przygodę na nartach i ktoś, kto już bardzo dobrze jeździ, chce sobie potrenować technikę doskonalej jazdy na krawędziach. Na naszej stacji można trenować jazdy na tyczkach. Odbywają się różne zawody narciarskie dla dzieci, dla dorosłych, dla amatorów.
No, tu chłopy zabierą was teraz na zawody dla seniorów w Rabce. No to hawoj, hej!
Senioriada jest przede wszystkim znakomitą promocją naszej miejscowości. Przyjechali do nas ludzie z trzydziestu czterech zespołów seniorialnych, w tym mamy sześć zespołów spoza Polski. W tym roku startuje czterystu osiemdziesięciu dziewięciu zawodników w ośmiu konkurencjach. Jedną, najbardziej licznie obsadzoną konkurencją jest slalom gigant. Wystartuje stu piętnastu zawodników. W tej konkurencji mamy podział na grupy wiekowe pięćdziesiąt plus, sześćdziesiąt plus, siedemdziesiąt plus, osiemdziesiąt plus i mamy zawodnika dziewięćdziesiąt plus.
Narciarstwo daje mi jeszcze poczucie, że jeszcze potrafię coś zrobić w życiu i przedłużyć moje możliwości działania aktywnego.
Jestem bardzo zadowolony z zawodów, z atmosfery.
Oczywiście narty, które kocham. Cieszę się, że mogłam tu być. Bardzo mi się podobało i w przyszłym roku przyjadę na pewno.
Kiedyś zdobywałem złote medale, ale w związku z tym, że lata upływają, jest trochę gorzej.
No i fajnie jest. Przyjemnie, jak się zdobędzie medal. O.
Jest jeszcze konkurencja rekreacyjna zabawa pod tytułem Zjazd na dętkach.
Jestem już trzeci raz na dętkach i świetnie mi idzie, coraz lepiej.
Rozrywka, zabawa to jest najważniejsza rzecz i spędzenie miłego dnia.
Lubię sport zimowy, prawda, no i lubię na nartach pojeździć, lubię współzawodnictwo.
Każda jedna olimpiada to jest fajne przeżycie. Namawiamy wszystkich serdecznie, żeby przyjeżdżali. Przyjeżdża nas też coraz więcej.
Нам все добре, все добре. Нам дуже сподобалося, все організація сподобалась, сподобалась вечірка, сподобались люди.
He, he, strażacy, druhowie ochotnicy, baczność i na start, na zawody do Niedzicy, hop, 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 hop.
W zawodach udział bierze sto trzydzieści pięć osób, strażaków. Są i kobiety, i mężczyźni. Jedni przyjeżdżają dla fanu, jedni przyjeżdżają po to, żeby wygrać. Nagrody są tutaj bardzo mocne. Wspieramy ochotników w sprzęcie, więc tutaj jest o co walczyć.
Uważam, że to jest wspaniała taka konkurencja, która pozwala sprawdzić sprawność strażaków. Przy okazji też spotykają się, rozmawiają, wymieniają poglądy. To wszystko tak składa się na to, że jest to bardzo fajne i potrzebne.
Są to wspaniałe zawody, jest możliwość doskonalenia swoich umiejętności.
Jest nas sześciu w tej chwili, wystartowało i młodsi, i starsi.
Bardzo fajnie, bo tutaj jest w ogóle piękna okolica, także tym bardziej jest miło i, i wesoło.
Zjazd no nie był najlepszy czas, ale przede wszystkim liczyła się zabawa dobra.
Super było, emocje do tej pory trzymają. Ten zjazd po prostu to jest coś niesamowitego, tak czuć ten wiatr, no to jest coś pięknego, polecam każdemu.
Zjeżdżało mi się bardzo dobrze. Trochę był stok oblodzony, ale dla dobrego narciarza to nie jest żaden problem.
Udało się w miarę taki dobry czas zrobić. Zobaczymy, może za rok będzie jeszcze lepiej.
He, no to Kluszkowce i góra w żar, tam się ty zjeździ, hawoj!
Znajdujemy się między Gorcami a Pieninami. Na szczycie góry Wdżar widać panoramę Tatr, czyli od Tatr Bielskich przez Tatry Wysokie i Tatry Zachodnie. Na dole jest Jezioro Czorsztyńskie. Nasz ośrodek jest bardzo różnorodny. Mamy trasy dla początkujących, dla dzieci, które dopiero się uczą tak naprawdę stawiać pierwsze kroki, ale nie tylko dzieci, bo również dorośli w każdym wieku praktycznie można zacząć jeździć na nartach. Mamy trasy niebieskie, które są dla takich średnio jeżdżących, ale również mamy dwie trasy czerwone, na których już naprawdę można fajnie pośmigać, troszeczkę w trudniejszych warunkach się sprawdzić. I właśnie na tych trasach bardzo często robimy zawody i treningi. Organizujemy bardzo dużo zawodów, od Małopolskiej Okręgowej Ligi Narciarskiej, przez zawody dla policjantów, skończywszy na Mistrzostwach Polski Amatorów czy Mistrzostwach Polski Instruktorów.
Jeździć czy nie jeździć? Po co to pytanie? Przecież wiadomo, że jeździć, bo bezpiecznie. Ha, ha.
Dobry kask pochłania od trzydziestu pięciu do siedemdziesięciu procent energii kinetycznej urazu. To powoduje, że nawet jeżeli się przewrócimy, uderzymy, to ten kask chroni nam mózg. Kto ma kask, ten ma mózg, a kto ma mózg, ten ma kask. Dobry kask to jest kask dla dzieci, który jest tak zwanym kaskiem miękkim, to znaczy nie ogranicza słuchu, że dziecko wszystko słyszy, co się dzieje i nie musi obracać głowy, żeby zorientować się w sytuacji. Dobry kask to jest kask, który ma wycięcie z tyłu na odcinek szyjny kręgosłupa. Dobry kask to jest kask, który ma żelki w środku, które w mechanizmie urazu napełniają jeszcze bardziej kask i uniemożliwiają zsunięcie się jego z głowy. Dobry kask to jest kask modny, ładny, no bo głupio jeździć brzydkim.
No, to ja tu zostaję pod Tatrami w Jurgowie na narciętak, a z wami uwidzę się już za tydzień. Także bywajcie zdrowo i do uwidziska w ślizgu. He, he, he!